Dziewczyny z Gryfowa Śląskiego bardzo dobrze grają w nogę.
Dopiero w tym roku się zapisałam na piłkę nożną.
A dlaczego akurat piłka nożna?
Nie wiem, te wszystkie zawody wydawały mi się ciekawe, jak koleżanki grają. Pomyślałam, że też zacznę.
A to taka niby wydaje się bardziej męska gra, czy to tak nie jest, jak uważacie?
Równouprawnienie. Tak.
Dziewczyny grają tak samo dobrze jak chłopcy?
Nawet lepiej.
Bo to właśnie drużyna piłki nożnej dziewcząt z Gimnazjum w Gryfowie Śląskim zdobyła Mistrzostwo Dolnego Śląska Gimnazjów.
Udało nam się wygrać powiatowe zawody, półfinał strefowych zawodów, finał strefowych, no i finał dolnośląski.
Na finale dolnośląskim w Lubinie dziewczyny z Gryfowa rozgromiły przeciwników.
Stawiły się cztery gimnazja: gimnazjum Ząbkowic, gimnazjum z Głogowa, gimnazjum ze Środy Śląskiej i my. W półfinale trafiliśmy na gimnazjum z Ząbkowic, wygraliśmy 3-1. W drugim półfinale gimnazjum ze Środy Śląskiej pokonało Głogów 4-0. Po zaciętym finale wygraliśmy ze Środą Śląską 2-1.
Zawodniczki ciężko pracowały na taki efekt.
No ciężko, wiadomo, poziom był trudny jak dla nas, bo nigdy wcześniej tak daleko nie zaszłyśmy, no ale dałyśmy radę.
Pracujemy zespołowo, mamy dobrą drużynę, no i to chyba tyle.
Co decyduje? No na pewno fajnie, systematycznie dziewczyny trenowały podczas zajęć pozalekcyjnych. Plus to, że część tych dziewczyn gra, czy grało w piłkę w klubach tutaj okolicznych i gryfowskich też.
Teraz drużynę piłki nożnej dziewcząt z Gryfowskiego Gimnazjum czekają Mistrzostwa Polski w Głuchołazach.